Codziennie się zmienię tak, by w końcu stać się sobą. <laughs> Bo na tym polega ten rozwój osobisty, żeby coraz bardziej przestać grać w życiu. No, można grać, ale z wyboru. I to jest uczciwe podejście do życia. Płacisz podatki, pracuj jako aktor, graj kogoś innego i zarabiaj pieniądze. To sztuka, to piękna praca. Ale w innych przypadkach ludzie od rana do wieczora też grają z powodu zysków, jakie chcą otrzymać. Pokazują siebie z lepszej strony. Udają mądrego, opanowanego, grzecznego, udają specjalistę w pracy. Tworzą taki wizerunek, żeby na tym mieć jakąś korzyść, bo każda gra, jeśli ktoś jest w jakimś momencie nieprawdziwy, nie jest sobą, gra jakąś rolę i to tak naprawdę trwa od rana do wieczora praktycznie, to to jest praca, bo to jest wysiłek, tak jak aktor pracuje. I to też wymaga takiego napięcia wysiłku, ciągle być nie sobą. I najczęściej to ludzie robią w pracy, jak chcą coś uzyskać. Jak się zapoznają z kimś i chcą mieć relacje. Mężczyzna gra kogoś innego na randkach, kobieta tak samo maluje, chce się i tam w taki czy inny sposób zachowaniami chce pokazać się z lepszej strony, że lepiej wygląda niż jest naprawdę, po to, żeby coś uzyskać. I tak naprawdę to jest męczący tryb życia. Później jesteśmy sobą nawzajem rozczarowani, czy pracownikiem. Następuje zmiana, bo on oczywiście oszukał, nie spełniał oczekiwań pracodawcy. Pary, które się tak związki tworzą, rozpadają się, bo jest rozczarowanie, bo jeden i drugi udawał kogoś innego, kiedy się zapoznawali i grali. A później jest taki moment, że cały czas grać nie można, czyli wraca ktoś do domu po pracy, już małżeństwo jest, nie ma wysiłków, nie ma po co grać, bo już jest cel osiągnięty, oni są ze sobą w związku, siedzą ze sobą w jednym pokoju, odpoczywają i tam ludzie stają się prawdziwi, czyli w czasie odpoczynku i takiego resetu wyluzowują się i wtedy są tacy, jacy są naprawdę. Wtedy się kłócą. Wtedy okazuje się, że do siebie w ogóle nie pasują, bo się sztucznie dopasowywali, grali. Czyli w dni wolne, po pracy, jak ludzie się relaksują, się nie naprężają, to jest tacy, jak są wtedy sobą, tak, kiedy są wyluzowani. I też tak ciekawe, że alkohol pokazuje, kim jest człowiek naprawdę. Jak on wypije, to on przestaje grać i często z niego wychodzi to, jaki on jest naprawdę. I wtedy nieładne rzeczy widać.
Czyli najlepiej, kiedy się z kimś zapoznajemy, mamy poważne zamiary przyjrzeć się, jak ten ktoś spędza wolny czas. Jaki jest wtedy, kiedy na niego nikt nie patrzy, albo kiedy zajmuje się swoją pasją, tam czymś, swoim zajęciem, że nie musi grać. I wtedy widać, kim on tam jest. No jeśli ma już swoją pasję, to już jest dobrze i jest tam trzeźwy, to już jest super. To jest dobry już pewnie, może i odpowiedni człowiek. A jeśli pasją jest picie, to wolne dni tak ktoś spędza, no to niestety. Mimo tego, że 5 dni pracuje, a tylko w 2 dni pije, to jednak nie za dobra partia. Wracam do tego, do grania, że granie kogoś jest po prostu męczące i uciążliwe. Im mniej gramy, i na tym polega ta przemiana, rozwój duchowy, że uczymy się być prawdziwymi. To nie, że wszystko nam wolno i możemy ranić kogoś, bo mi się tak podoba. Nie, nie, ale chodzi o to, żeby znaleźć taką pracę, takie środowisko, że ja nie muszę kogoś grać, że mnie akceptują, ja siebie akceptuję takim, jakim jestem. Wtedy nie ma chronicznego zmęczenia. Wtedy życie nie jest ciężarem i praca, i dom, bo wszędzie jesteśmy sobą i dobrze się z tym czujemy.